Zdrastwujcie! Dzisiaj bierzemy się za Risa, Russian Imperial Stout, z browaru, o którym jeszcze nie każdy słyszał. Chłopaki kminią nad własną instalacją od dwa tysiące dwunastego roku, ale jak zawsze wszystko rozchodzi się o pieniądze i póki co warzą kontraktowo. Jest to browar Nowotarska Manufaktura Piwa, a Russian Imperial Stout uwarzony przez nich, e, został uwarzony w Marysi, w Szczyrzycu, w mniejszym browarze. E, Nowotarska Manufaktura Piwa. Dzisiaj mam trochę czepialski humor, więc troszkę się będę czepiał. Ta etykieta jest kompletnie niewidoczna. Poza tym napisem to tutaj jest jakiś taki miszmasz, nie wiem, ten sam obrazek przekładany kilka razy. Nie, nie, nie. Zmieńcie to proszę, bo to jest nieczytelne. I dziwna rzecz się dzieje, jeśli chodzi o opisy. Poza opisem stylu, który jest taki raczej standardowy, to mamy w dwóch miejscach wymieniony skład. Dziwne to jest. Słody Pale Ale monachijski kawowy, czekoladowy, Carafa Special, chmiele Zeus Chinook Cascade. I to jest wymienione tutaj. A w tym miejscu jest jakby skrócona wersja tego składu. Mamy zapisane, że jest słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane i jęczmień palony, chmiel oraz drożdże. Przedziwna etykieta. Przedziwna etykieta. Chyba coś się tutaj posypało, w, nie wiem, czy w edycji, czy w koncepcji. Trudno mi powiedzieć. dziesięć i pół alkoholu, dwadzieścia cztery ekstraktu. Piłem to piwo i pisałem o nim na Instagramie, na który serdecznie zapraszam. Na Instagramie też dzieją się różne rzeczy. Dzieją się różne rzeczy. Twardy kapsel i ciche syknięcie. Yy, Zachęcam do śledzenia Instagrama, ponieważ, yy, no, jest on całkiem prężnym narzędziem do zbierania audiencji, że tak powiem. Chyba mi trochę głowę ucina. Dobra, przelewamy zatem. R I S z Nowotarskiej Manufaktury Piwa. Pierwsze piwo tego typu, dziesięć miesięcy leżakowane, uwarzone w lutym dwa tysiące dziewiętnastego, a w grudniu rozlane do butelek. Wąchamy. Czekolada z pralinki z owocami, wiśnia, y, kawa, taka, y, jakby ś-, świeżo otwarta paczka kawy, y, ale n-, n-, taka mniej palona. Ona jest taka raczej właśnie łagodnie palona kawa. Jest coś takiego orzechowego w tej kawie, w tej, w tej, w tej nutce kawowej jest coś takiego orzechowego i wciąż pojawiają się te właśnie praliny wiśniowe, praliny, nie wiem, śliwkowe, yy, no, takie raczej czerwone owoce. Bardzo ładny zapach, jest też jakaś taka nutka, być może kakao, taka wysuszająca delikatnie w tym aromacie. Znaczy, no, o ile aromat może być suchy, ale chodzi o takie skojarzenie. Bogaty, ładny, ułożony, niealkoholowy, sympatyczny, naprawdę sympatyczny aromat. E, no jak na risa, pachnie jak dobrze ułożony ris. Pierwszy łyk zatem jeszcze raz Nowotarska Manufaktura Piwa, R I S i też dziwna rzecz w nazwie, R I S dziesięć. Co to w ogóle oznacza? Bardzo drobne, bardzo niskie nagazowanie. Powiedziałbym, że delikatnie za niskie nagazowanie, natomiast tego się w risie nie należy czepiać. Wyraźna nutka palona, kawowa, yy, kakaowa.
Taka właśnie goryczkowa, ale w tym typie palonym, a nie chmielowym. Bardzo wyraźna. Spora gładkość, sporo owoców. Początkowo delikatna słodycz, jest też delikatna kwaśność owocowa, co mnie trochę dziwi, bo w składzie nie ma e, żadnych tutaj owoców wymienionych. Ta kwaśność może też pochodzić po prostu od słodu, a nutka ułożonego słodu y, wpadająca właśnie w takie sherry, takie wiśnie, może dawać taki efekt, że mamy tutaj jakiś kwaśny owoc. Ale pachnie to naprawdę rewelacyjnie, rewelacyjnie. Jak na piwo nie barrel age. Bo w sumie, jakby mi tutaj napisano no, beczka po sherry, dałbym się, dałbym się złapać na to. Jest też taka nutka mm, niekoniecznie orzechowa, ona jest jakaś taka, hmm, jak to powiedzieć? A, wiem, y, to jest y, po prostu już delikatnie wchodzący sos sojowy, ale on się jeszcze komponuje i jeszcze nie dominuje w tym aromacie. Czyli taka orzech, orzechy, sos sojowy, trochę paloności, trochę owoców. Całkiem bogaty bukiet, prawda? Gładkość jest piękna w tym piwie. Ono jest zbalansowane, zrównoważone. To jest idealny moment na wypicie tego piwa. Lepsze już nie będzie, nie sądzę. Alkohol jest totalnie ukryty, ułożony idealnie. Nie czuć go w ogóle i nawet w zasadzie nie czuję rozgrzewania. Czuję za to taką nutkę może delikatnie mm, iglastą gdzieś tam w tej goryczce. Pomiędzy tą palonością pojawia się taka iglakowa nuta, yy, która jeszcze bardziej wzbogaca to piwo. I ta goryczka utrzymuje się dość długo. Ona jest tak trochę palona, a trochę tak skręca w iglak. Bardzo przyjemny, bardzo przyjemne piwo. Wróżę browarowi yy, Nowotarskiej Manufakturze Piwa dużo sukcesów. Wiem, że mają I P A, po którą sięgnę w najbliższym czasie. Jest to australijska I P A i na pewno będzie na kanale recenzja. I zobaczymy. Był też nagrany swego czasu Kafir Kelsch oraz A P A, ale Kafir Kelsch mi zupełnie nie podszedł. Był taki troszkę hmm, zbyt estrowy, ale ja nie do końca kumam w ogóle ideę warzenia Kelscha, więc no może nie jestem targetem na to piwo. Było dziwne, <laughs> było dziwne, natomiast nie było wadliwe. Po prostu było takie trochę osobliwe, powiedzmy. A P A, A P A wyszła troszkę przepasteryzowana, ale rozmawiałem z browarem, znam problem, oni już ten problem wyeliminowali, dlatego tym bardziej chcę sięgnąć po I P A. Nowotarska Manufaktura Piwa zaskakuje. Najpierw mi zaskoczyła nazwą, która jest trochę Brzmi jak y, taki marketingowy zabieg, natomiast y, teraz po czasie widzę, że to jest przemyślana strategia i myślę, że to wypali. Myślę, że to wypali. To tyle ode mnie. Pięknym risem z Nowotarskiej. Wasze zdrowie i do zobaczenia.